Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure. Because I have cleared my calendar for you. You and I are gonna tear shit up!
Should I stay or should I go?
Witam was bardzo serdecznie w odcinku Far Cry 4. Pogramy sobie w angielską wersję, bo sobie taką kupiłem. Postanowiłem sobie ją kupić tylko dlatego, że wolę angielską. Czemu? Nie pytajcie mnie, bo po prostu wolę angielską. Ale wolałem, żebyście wy, jak oglądacie, bo możecie nie słyszeć lub nie rozumieć troszeczkę angielskiego i się zgadzam z wami. Dużo jest słów, które można nie znać. I tego. I postanowiłem z internetu poszperać i poszukać spolszczeń. Jak najlepiej udało mi się. Znalazłem spolszczenie. I oglądajcie prezentację krótko.
Mr. Gale, this is Chet Peterson from the U.S. Embassy here in Patna. I'm calling you pursuant to the application for a tourist visa for India with further travel to Kyrat. We can only accept your status as a U.S. citizen as we have no official records regarding your Kyrati citizenship. Furthermore, I must legally advise you against traveling into Kyrat. We have no official diplomatic presence in Kyrat due to the civil unrest with the Golden Path. In regards to your intent to bring with you the cremated remains of one Ishwari Gale, you'll need to bring with you the passport for the deceased, the original and copy of the
Hey, passport. Breathe. I'll do the talking.
Okej. Gramy na jakości Nvidia, czyli najwyższej. To się, nie wiem czemu, to chyba raczej filmik jest w sumie, ponieważ teraz mam 1000 FPS-ów, co jest bardzo, bardzo dziwne. Bo normalnie jak nie nagrywam, na pulpicie mam mniej. No ale jak to chce, może być 1000. Jestem wcześniej już kawałeczek pograłem na Xboxie i tutaj. Tutaj chciałem tylko sprawdzić sobie, czy działa mi najlepsza jakość.
I distinctly remember saying, stop the bus. Yes, stop the bus. Not shoot the bus. I'm very particular with my words. Stop. Shoot. Stop. Shoot. Do those words sound the same?
But it got out of control.
I'm sorry, I didn't hear you. What'd you say?
It got out of control.
Got out of control. I hate when things get out of control. Oh! One fucking job, but you couldn't fucking do that!
Nie chciałbym tak długopisem oberwać.
Fucking shells!
Masakra.
At least there's a silver lining. We didn't completely fuck it up. Get up, boy. I'd recognize those eyes anywhere. <laughs> I'm so sorry about this. This was supposed to be, well, not this. We have a party waiting for you, but I don't think I know your name. Who is this? Hmm? Is this your plus one? Strong silent type. I like it. I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just throw their shit at each other. You know. Oh, would you hold this? For just a moment, I want to get a little picture right into the camera. There we are.
Ładnie wyglądamy.
Awesome. Don't worry about a thing, my boy. This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure. Because I have cleared my calendar for you.
Myślę, zrobił zdjęcie i wydupił. No, normalnie logika.
You and I are gonna tear shit up!
Should I stay or should I go?
Co? Zaczynamy! Zaczynamy naszą gierkę zaraz. Bardzo fajna gierka, bardzo.
Give my congratulations to Ashley on your next visit home.
Tak jest wczuwająca, aż bym godzinami nagrywać, no ale to, no, to miałby czas oglądać.
I must say, Paul, your little corner of Kyrat is rather beautiful. I expected more chains and wailing, but knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets pools the blood.
Godzinny odcinek. I powiem wam co najlepszego. Trochę przerwy tutaj. Dziwne to jest według mnie, bo mam teraz 60 FPS-ów, jestem na jakości średniej albo wysokiej.
<laughs> That wry smile betrays you again, De Pleur.
Biorę na najwyższą i dalej mam 60, nawet więcej.
Well, go on, take the bloody bag off his head.
Więc to jest kosmicznie dziwne. Naprawdę to jest bardzo dziwne.
Again, terribly sorry for what happened before.
No ale no, nie ogarniam.
This is more what I had in mind.
To jest komputer i tego nie ogarnie się.
So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor. Paul, our very gracious host. The little monkey, whose name I still don't know. And I, of course, am Pagan Min. You really don't remember me, do you? Your mother, she never spoke of me, never mentioned me. No, we'll change all that. Paul, I need cash.
How much do you need?
All of it. Thank you. Here we go. All right. Put this with a smile. <clears throat> That's you. That's me. Although I'm not so sure anymore. Now, your mother, on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did. That takes me back. The last time I saw Ishwari was years ago. She told me she loved me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no. No, men only really love you in hindsight, when too much distance is built up. So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip, I couldn't help but blame myself. Then I realized it's not me. No. It was the fucking Golden Path.
Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table? Let's see here. Give me the phone. Really, guys? We're not checking for these anymore? Ah, I'm with Ajay Ghale. You'll love this part. Help. <laughs> A text for help. You don't text for help, you cry for help. So come on, you're gonna cry for help. If you're gonna do something, you're gonna do it right. Here we go. Go on. Cry for help. Cry for help. Help. Oh, pathetic. No, cry for help. Help! You mean it, boy. Help! Help! From your diaphragm! Help! Shh, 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 shh. Now we listen. Nothing. I'm afraid they're not coming for you, buddy. <laughs> Oh! Find out what he knows.
Się oboleć.
Terrorists, right? Now, please, stay right here. Enjoy the crab rangoon. Don't move. I will be right back. Yuma, we need to talk.
Teraz tak, jak poczekamy w tym miejscu 15 prawdziwych 15 polskich minut, to ten typek przyjdzie i zakończymy grę, całkowicie grę, w sposób jeden z dwóch, które możemy na końcu gry zrobić. Na końcu gry możemy zrobić, no jeszcze nie grałem, tak, tylko oglądałem, zrobić jeden sposób. Albo go zabić, albo właśnie jeden z tajnych sposobów. Przepraszam, że spoileruję, ale to było na pewno pewne, że co można zrobić. A, gramy na ultra, pogramy sobie na Nvidia. Mamy tak: Custom, Low, Medium, High, Very High, Ultra i Nvidia. Pogramy sobie na Nvidia. Ok. To jest angielska wersja, tylko z spolszczeniem z internetu.
What the fuck?
Właśnie kasę można zabrać. I tak, pozbieramy sobie rzeczy. Nie, to jest skrzynka. Tu jest skrzynka była na dole. Nie, tam była, dobra. I tak. No, otwieraj się. Ciszymy troszeczkę, bo nie chcę, żebyście wy to słyszeli w mikrofonie, bo tak potem jak oglądałem pierwszy czy tam drugi odcinek, to głos był w głosie i to... Ho, ho.
Tylko nie będziemy czytać. Jeszcze gdzieś skrzynka pamiętam, że jest. Ja grałem gdzieś tak, nie wiem, z 5-10 minut max. Doszłem do misji, tam potem zobaczycie jakiej. Nie będę spoilerował, bo to jest nieprzyjemne. Ja wiem, ja też nie lubię spoilerów. Raz zaspoilerowałem i to się już nie powtórzy.
Oh, fuck.
No to było pewne, to w każdym Far Cry'u tak jest. No w sumie nie wiem, czy w każdym, bo ja grałem tylko w trójkę, no i teraz w czwórkę gram.
Ajay Ghale. My name is Sabal. I'm with the Golden Path. Golden Path? We're friends. I knew your father. We're here to rescue you, son of Mohan. What about Darpan? You are our priority. We need to get you out of here safely, no matter the cost. Darpan would understand. Now stay close. Shit, they know we're here. The door!
O, już się wojna rozwaliła.
Quickly!
Rozpoczęła.
Ajay, when these doors open, I need you to keep your head down and make a run for the truck. Move as fast as you can.
Jeśli w tym odcinku będziecie słyszeć dźwięk za dźwiękiem, bardzo przepraszam.
Understand? Yeah, I got it. 1, 2, 3!
Zrobię to w następnym odcinku najwyżej, powtórzę, muszę obejrzeć odcinek i zobaczyć, czy nie słychać. Jak słychać, to od razu to naprawię, jak nie, to bardzo się cieszę, ponieważ słuchawki mi trochę poszwankowały.
Here we go.
Nie chciałem ich pracować. Ale tu gdzieś broń będzie. Dawaj.
Head to the truck!
Nie, skaczę. Już. Jedzie.
What the hell? There's a gun underneath the dashboard!
Dawać pistolet.
Use it!
Dasz mi pan coś, czy nie?
Are we safe?
Nie wiem, nie?
Probably not.
Dobra.
On your right.
Kolejny.
Shoot them!
Fucking hell.
Tu nie zginąłeś.
Watch out!
No to. Jak to wszystko strzela?
Right! Hold on!
No to jest niemożliwe go nie zabić, to jest po prostu, no nie da się, on jest tak zrobiony. Ludzik jest, jak się robiło grę, to ludziki są kopiowane ogółem, nie? Tam raz się zrobi ludzika i on będzie kopiowany, tam chyba na przykład zrób 10 ludzików, takich tych, złych i skopiuje się. A ten jest jedyny w całej grze, którego się nie da zabić. Zrobili tak, że no jest nieśmiertelny. Nieważne co byśmy nawet dało się wyjść z auta, wzięli bazukę czy co tam strzelili w niego, on by dalej żył.
Hello?
To jest tak zrobione.
I don't know.
Wiem o tym, ponieważ nie idzie zabić, to musi tak być zrobione, żeby kampania się ciągnęła.
Fuck. The driver's dead.
Look around. You should be able to see a tower nearby. I need you to make your way there. I'm on my way to secure it now.
To jest nieuniknione po prostu,
Head to the tower.
żeby ten koleś nie zginął.
Okay.
You can do this, Ajay.
Tak ma być i tak będzie. Dobra. Dobra, raz jeszcze przypomnij, bo na Xboxie inaczej w ogóle jest na konsoli. Czym się kłóca? C, C.
You want to tell King Min this guy is dead?
Co się kłóca?
Okay, then start looking and check the bushes. He could be hiding there.
Mamy Z to się kłóca, chciał ktoś wiedzieć.
Okay, come on out.
I
We won't hurt you, I promise. We just want to talk to you.
zgubiłem.
Come out. It'll be okay.
Teraz tylko strujemy.
This has all been just a terrible misunderstanding. Show yourself and we'll sort it all out.
Fuck. Zepsułem. Dawać mi to broń. Dawać to. Fuck. Ale zrobiłem błąd, kurde. Przeładuj. Dobra. Teraz go popatrzymy. Ale błąd zrobiłem. O, wiecie. Fuck. Dobra, to wydupimy. Chodźmy do tego typka po kulki. Mamy kulki jakieś?
There forever! Get him! Hey! You there!
O, ciekany. Eee! Fuj! Ohydne to było. Przyłamy.
Flush him out!
I tak bym i tak zabił. I tak zawsze bym ich zabijałem. I powiem wam, że początek gry gram 8 razy, 8 razy już. Jakby się grali tyle razy, to już też by was wkurzało to wszystko. I byście w końcu sfailowali. Biegniemy. Biegniemy, biegniemy. Grafika jest, powiem wam, że grafika jest bardzo ładna. Wszystko takie realistyczne, powiem, naprawdę. Patrzcie. Ja wiem o tym. Bo to jest ładna, niebo, góry, wszystko jest takie piękne. No, weźmy sobie to. Weźmy sobie jeszcze jedno mięsko.
Everyone keep your eyes open.
Bo ja tego chyba to nie ogarniam, więc mogę to zepsuć.
I will find you, Ghale!
Okej. Nie, to.
Where are you hiding?
Nie to. G.
Coward!
Myślę, no to tak, ale ja chciałem czekać. Tak.
He's close!
I to.
Keep searching!
Nie.
Why don't you come out, Ghale?
Kurde. Nie. To. Co się rzucało? Nie.
Come on.
Dobra, wykastrujemy.
Was that one of us?
No, to też mam. Nie pamiętam guzik. Nie wiem, może to było R, no ale coś mi nie chciało działać, jeśli to było R. Coś źle zrobiłem. No ale czego? Ja lubię zrobić. Więc nawet mi to poszło na przyjemność. Chodź, no, biegnę. Kiedyś to się zrobi. Albo już nie wiem. Czekajcie, tak? O. O, jest tu.
Grajcie wszystko, co się tylko da pamiętać, to jest podstawa. Nie to. Pucanie. Myślę, że tygrysek będzie. Kurde. Coś tutaj w ogóle mi dzisiaj nie idzie. Jak mi szło? Zabijałem wszystko. Wszystko chodziło tak, jak trzeba było. Tak. Naprawdę coś mi nie idzie. Tygrysek wcześniej przeżył. Wszystkich zabiło. Ja umiałem czytać mięsko, no łatwo. To nie był tygrysek, no ale dobra. Puma. Nie. Już nie mam pojęcia. Przeczytać, mi się nie chce czytać. To wziąłem czy nie? Dobra, biegniemy. Góry są epickie. Już. Skrzynia tutaj.
RJ, my boy, are you busy? You don't mind me calling, do you? Fantastic. You really are an excellent listener. Look, no hard feelings about the crab rangoon. I know it's not to everyone's taste. But you'll be pleased to know I had the chef executed for his incompetence. Or was it his family we killed? <laughs> Regardless, next time I can promise you a better spread. That's the last time I'm kidnapping a fucking TV celebrity chef.
Pozbieramy to. Bierzemy. Dobra. Będzie dla później.
Fajne, ja wolę po angielsku, wiecie czemu, bo zawsze jakieś się słówka pouczę po angielsku. Ja się tak, no, niektóre słówka się nauczyłem właśnie z gier. Były dużo tam słówek, to się nauczyłem. A, co dziwne, można albo ten, albo ten. W sumie nie dziwne, no ale... Kurde, spina się, a nie spadasz. Próbowałem dwóch sposobów. Najczęściej skakałem w sumie, ale wcześniej jak grałem, to próbowałem przez. Żadna różnica, tylko tam, że ciężej. To trzeba się więcej naładować. No to rzucę mi też znowu. Hop. Tu jeszcze raz kończymy, hop.
It's an honor to meet you, son of Mohan. I'm amazed you made it all the way here on your own. Sabal is waiting for you near the tower.
Bierzemy się w to. Myślałem, że da się zrzucić. I tu mamy bardzo ładny. Będziemy tutaj fajne rzeczy robić.
Ajay, you made it! Good job, son of Mohan.
Why are you guys helping me?
You're the son of Mohan Gandhi. You may not know it, but that name carries a lot of weight in Kyrat, especially for a ghost bar.
Are those army guys still looking for me?
Pójdę na górę, bo w sumie jestem bardzo ciekaw, co gdzie będzie. No nie da się zrobić tak, że się nie da.
They'll be here any second. We're in for a fight.
Może się nie dać.
Here they come. Hold your ground.
Nie da się, zrobimy się. Się zwierzę jakoś da.
Take cover!
Się nie da. Kurde. F. Gdzie jest kamera? To. Więc hop. Dobra.
Moving now!
10 minut.
Ajay! Avalanche! Avalanche! Take cover!
Fuck. Ui. I poszli. Dobra, widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i pa pa!